Chciałeś przygody, to masz.
Vaiana!
Hej, mała!
Hej, duża!
O!
Zostawiłaś mnie na zawsze.
Przestań na 3 dni.
Daj mi już patrzeć.
Zanim Maui ukradł serce Te Fiti, nasi przodkowie pragnęli zjednoczyć wszystkie ludy z calutkiego oceanu. A dobry nawigator, czyli na przykład ja, mógłby spełnić życzenie przodków.
Vaiana, pokaż nam, jak daleko mogą sięgać marzenia.
Wzywają mnie duchy przodków.
Chodzi o pradawną wyspę, zatopioną przez huragan. Kto postawi stopę na jej plaży, zdejmie klątwę i zjednoczy ludy oceanu.
Czuję, że jest mi to pisane. Maui, przydałbyś się wariacie.
Mam powiedzieć Yahoo?
Zniszczę cię, Maui, razem z tym twoim nawigatorem.
Jakoś nie kręcą mnie te trąby. Au! Au!
Nie zostawiaj mnie znowu.
Niedługo wrócę. Obiecuję.
Ludzie z kokosów?
To nie są ludzie. Kakam...
Zmora!
Załoga! Do boju! No dawaj, ty kaka!
Owaka.
Vaiana 2.